Siemanko, pogadajmy szczyptę o koncentracji, o tym, jak przywrócić ją do stanu, w którym powinna być. Uważam, że albo jesteś władcą umysłu, albo system i często ten drugi wygrywa. Skupia naszą uwagę na pierdołach, na różnych rzeczach i często ciężko jest się skupić na czymś dłużej niż minuta, 2, 3, 5. Więc pogadajmy o technikach, jak sprawić, aby można było być skoncentrowanym dłużej. Więc jak z wszystkim, to wymaga właśnie treningu. Myślę, że trening fizyczny to jest bardzo dobra forma nauki skupiania się na czymś. Wiesz, wchodzisz na trening, robisz swoją robotę, nie skupiasz się na innych ludziach, na tym, jak cię odbiorą, co robią, czy tam na dziewczynach, chłopakach, zależnie od płci, tylko jesteś skupiony na swojej robocie, na oddechu, na czuciu mięśniowym. To jest dobra nauka koncentracji. Poza tym uważam, że telefon jest naszym największym wrogiem. Mówi tu facet, który gada do telefonu, ale mam nadzieję i wierzę w to, że wnoszę coś dobrego, że to, co powiem dzisiaj, będzie pozytywne i wpłynie dobrze, pozytywnie na tych, którzy to odbiorą. Więc starać się jak najmniej go używać. Zróbmy sobie taki challenge jutro na przykład. Dzień bez telefonu, w ogóle go nie używam. Jeśli ktoś do mnie zadzwoni albo będą jakieś wiadomości, które muszę przeczytać czy odpowiedzieć na nie, jasne, spoko, ale zero jakichś innych pierdół i zobaczysz, że nawyki są już tak wyuczone, abyś sięgał automatycznie po ten telefon. Kiedy zauważysz to, zaczniesz jakby walczyć z tym. Chodzi mi o to, że jeśli dostrzeżesz problem, będziesz umiał z nim walczyć, bo często jest tak, że nawet nie zauważamy tego, robimy to automatycznie, więc po prostu zrób taki challenge. Ja go zrobię jutro, zobaczymy jak pójdzie. Przygotuj się do nauki skupienia. Jeśli masz coś robić, na przykład swoją pracę, to obiecaj sobie, ja tak zrobię jutro, że będziesz skupiony tylko i wyłącznie na wykonywaniu swojej pracy, nie na innych rzeczach, które dekoncentrują Twoją uwagę, tylko na swojej pracy. Nie musi być to cały dzień, bo myślę, że naprawdę nasza uwaga często jest tak rozproszona, że nie umiemy utrzymać jej dłużej niż, tak jak powiedziałem, minuta, 2, 3, 10, więc cały dzień może być ciężki, ale spróbuj i napisz w komentarzu, jak Ci poszło, ile czasu udało Ci się to zrobić.
Bardzo ważna też jest w tym wszystkim, jak i oczywiście w treningu, dieta i suplementacja. Dieta i sen i regeneracja. Suplementacja może mniej, chociaż jest istotna. No ale dieta, jeśli jesz shit, to też ten organizm nie będzie funkcjonował zbyt dobrze. No i ten nasz najważniejszy mięsień, więc dieta to podstawa wszystkiego. Oczywiście regeneracja, jeśli jesteś niewyspany, ten układ nerwowy też pracuje słabo, ciężko jest się skupić, więc to jest taka druga cegła, która pomoże nam zbudować mocną ścianę przeciwko <laughs> systemowi. Bardzo dobrze działa również medytacja. 10-15 minut przed snem medytacji. Nie dawać się ponieść myślą w procesie myśli, po prostu usiąść i popatrzeć na to wszystko z pozycji takiego obserwatora. Naprawdę jest pomocne. Spróbujmy tego jednego dnia. Ja jutro spróbuję, bo zauważyłem, że czym bardziej jestem zmęczony, a mam 4 tygodnie do zawodów, więc już siłą rzeczy organizm, co za tym idzie układ nerwowy, umysł jest trochę bardziej zmęczony i tym bardziej rozproszony, więc spróbuję teraz jutro zrobić sobie właśnie taki challenge. Skupić się w 100% na tym, co robię, na swojej pracy, później na treningu, odstawić telefon, nie używać go. Jeden dzień i zobaczymy, jak to wyjdzie. Powodzonka.